No dobrze, w ramach testu jeszcze dodatkowo robimy sobie test prędkości. Zobaczymy, jak wypada nowy LLTB w stosunku do Batchata. A wystartowałem odrobinę później, ale zaraz zobaczymy, czy Batchat jest aż tak szybki, żeby mi uciec. 50, 60, 67, już go dochodzę. 68. Wejdę sobie w jego tunel aerodynamiczny. 67. Zobaczcie, wystartował odrobinę wcześniej, ale ja się tutaj nie dam. Z góreczki lekko. 69. Aj, teraz zwaliłem. No i teraz zobaczymy, kto szybciej. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, pierwszy wygrałem delikatnie z Batchatem. Dobra. <laughs> Dobra, no też było ciekawie, ale okazuje się, że jest to równie szybki jak Batchat pojazd.